Cześć, z tej strony Kacperos, to jest kolejny odcinek informacyjny. Dzisiaj będzie krótko, bo powiem tylko, że jest drugi sezon, czyli nowy sezon w Diablo. Z tego może coś nagram, nie wiem, czy w ogóle są osoby chętne do oglądania tego, ale w każdym bądź razie ewentualnie jakiś krótki filmik, żeby może też zaprezentować kawałek tej gry i może ktoś się jednak skusi, byłaby szansa, żeby pograć sobie razem, byłoby naprawdę bardzo fajnie. Kolejna gra, w którą zacząłem grać, to jest Hearthstone. Gram, no tak nawet sporo grałem, już tam trochę mam, kto gra, to wie, że tam mechmage i tak dalej, o co chodzi. Otóż gram właśnie teraz mage'em, mam całego mechmage'a oprócz doktora Booma i też na pewno coś z tego będzie, ale jeszcze zobaczymy, w jakiej to postaci będą te odcinki. Jeszcze raz bardzo dziękuję za te 40 subów, za 1000 wyświetleń. 43 suby są obecnie. Przepraszam, że bardzo dawno nie było odcinka, ale to przez te ferie. Dużo się działo, miałem mało czasu. Przepraszam bardzo, że w końcu nie było żadnego odcinka, ale postaram się to jak najszybciej nadrobić. Wyświetlenia rosną, 500 wyświetleń urosło od ostatniego czasu, za co bardzo Wam wszystkim dziękuję. Co więcej, jeszcze raz bardzo dziękuję wszystkim tutaj, co brali udział w konkursie na 1000 wyświetleń. Nagrodę dostał MR Drapioski. Wybrał sobie jako skina do Jinx. Myślę, że no dobry wybór. W sumie jakbym miał kupować, to albo do Vel'Koza, albo do Jinx. Więc jeszcze raz wielkie dzięki za 1000 wyświetleń i widzimy się no, myślę, że w bliskim czasie, tak? Bo tutaj jakiś funny moment się szykują. Tego nie jest dużo, ale może coś z tego się uda skleić. Jeszcze zobaczymy, ile to będzie czasu i czy wam się to spodoba. Nie chcę, żeby też były za długie, nie chcę, żeby były za krótkie. Chcę, że no tak około 5 minut mam nadzieję, że będą trwać, więc trzymajcie się, do usłyszenia w następnych odcinkach.